Pan kto?
Kapitan Krowiński.
Porucznik Masłowski. Gdzie pański oddział, panie kapitanie?
Uciekłem z niewoli.
Na koniu.
Z majątku wziąłem.
Myślałem, że pan jest z tego oddziału, o którym wszyscy mówimy.
To panowie też szukacie tego oddziału?
Tylko was tyle?
Dlaczego pytasz?
Ludzie gadali.
Co? Co gadali?
Cały pułk szedł, koło Skarżyska.
Kiedy?
Nie, niedawno to, panie oficerze, 1000 chłopa tam szedło.
Po wsiach chodzą, po młynach mąkę kupują.
Lasami chodzą. My myśleli, że wy od nich. Droga wolna, panie poruczniku.
Dziękuję za wszystko. Zostańcie z Bogiem.
Szczęśliwej drogi!
Panie, jak to dalej z nami będzie?
Zobaczycie, matko. Na wiosnę.